Już nie zejdę, już nie zejdę, ale sobie chociaż wejdę. Koniec, co mi tam.
Tak wchodziłem, wchodziłem i co dalej?
Straszne, straszne to górzysko, nie chcę patrzeć, bo urwisko pod nogami mam.
Panie, ty stworzyłeś taką wielką dziurę.
Ale za to wielkie światy przemierzyłem i zawraty, i giewonty czarne stawy.
Małe łąki ja z Warszawy.
Przez lornetkę też widziałem gdzieś z Krupówek sarnią skałę, gdy nie dosyć miałem pokus.
Lumpowałem w morskim oku. Tak, panowie, to ja bywałem w morskim oku.
Nigdy więcej, nigdy więcej już nie wejdę na te percie, bo tu jest mój kres.
Koniec, definitywnie kres.
Chociaż się co nieco mroczy, jeszcze bym na rysy wskoczył, ale jak stąd zejść?
Panowie, możecie mi zamówić dorożkę?
Nikt nie musiał mnie przenosić przez siklawy i potoki.
Niedźwiedź mi się nisko kłaniał,
Drogę mi przebiegła łania.
bajki bajał mi Sabała.
Dla mnie jedna panna mdlała, gdy stanąłem nad przepaścią, ryzykując śmiercią straszną.
Ryzykując śmiercią straszną.
Już nie zejdę, już nie zejdę, ale sobie chociaż wejdę. Koniec, co mi tam.
No tak właściwie to co mi zależy?
Już nie zejdę, już nie zejdę, ale sobie chociaż wejdę. Koniec!